Witam, witam. Ogólnie tu mam życzenia, e, życzenia dla Łukasza, ogólnie Gajosa i Sandy z okazji urodzin. Dużo seksu i picia. Dużo. Ja też się dołączam od Pawła Boskiego. Ogólnie. Wszystkiego najlepszego w dniu urodzin. Bo coś takiego dostałem. E, żeby wam się dobrze w miłości wam się tego i dużo seksu też, bo bez miłości i seksu nic nie ma. Ogólnie, ogólnie wszystkiego najlepszego. Jak macie jakieś pytania czy coś, wystarczy na fanpage wejść, zalajkować i zapytać się, jak macie niepewność, czy to jest prawdziwe, czy nie, wystarczy zapytać się. W tym roku robiłem pierwsze vlogi. Jak będzie dobra odpowiedź, czyli prawdziwa. A jak będzie zła odpowiedź, czyli fejkowe. Ogólnie pozdrawiam was. Wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się, do usłyszenia w następnym odcinku. Będę.